Cześć wszystkim. Jesteśmy na już na łowisku. Będziemy siedzieć tutaj cztery dni. To jest ta bomba, co dla was szykuję. Tak wygląda nasze łowisko. trzy hektarowe. Jest jeszcze jedno miejsce gdzieś tam. Jedno miejsce jest w ogóle na drugim końcu. A my jesteśmy tu. To jest cały sprzęt. Ławeczka, parking, Pietracha, nasze łódki. No, jak Piotrek oceniasz?
Udało nam się.
Udało się?
Po tych kurwa całych trudnościach udało nam się.
Pio-
Trzynasty piątek.
I to będzie trzynastka szczęśliwa.
No.
Dobra, ja się rozwijam.
Dużo mieliśmy pecha, by tu dojechać, ale dojechaliśmy.
Ale to, to zawsze daje, bo ja mam często tak, że najbardziej takie rzeczy potem odbija ryby, nie?
Przed tym dniem, przed tym przyjazdem, przed trzynastym. Wszystko nam szło nie tak, ale dzisiaj dojechaliśmy, jest.
Zaczynamy, rozkładamy się, szykujemy się i jak się rozwinę, to usiądziemy sobie, pogadamy i pokażemy wam to i owo. Cieszę się, że jesteśmy i zaczynamy ilu? Trzydniową, czterodniową prawie wyprawę.
Trzy dni, trzy nocki.
Trzy nocki, cztery dni. Wow. Ok, jesteśmy już w miarę rozłożeni, tak żeby wam pokazać. Jesteśmy na łowisku De Pruin. Tak wygląda parking, tu jest toaleta, jakaś budka na jakieś rzeczy, jakbyśmy chcieli po prostu schować. Tam jest brama, później wam pokażę, bo jest jeszcze właściciel. Mamy ją potem zamknąć, dostaliśmy klucze, bo to jest teren zamknięty. Wygląda nasz obóz, tu jest ścieżka do stanowiska numer dwa, tu jest ścieżka do stanowiska numer trzy. No i będziemy szli na stanowisko numer jeden, na którym siedzę wraz z Piotrem. Tak wygląda nasz obóz. Trochę jest jeszcze nieład, bo tak naprawdę przyjechaliśmy się, rozłożyliśmy, będziemy się szykować. Piotrek jest cały <laughs> mokry, aż widać po polikach, że czerwone.
No jak czemu byłeś?
Fajnie mamy na łowisku, bo jest taka ławka. My ją sobie na razie daliśmy tak. Obiady będzie fajnie gdzie zjeść. To jest naprawdę duży plus. Łowisko jest całe zamknięte. Piotrek będzie łowił prawą stronę, ja łowię lewą stronę. Do dyspozycji mamy łódkę. I będziemy pomału już za niedługo pierwsze wywózki robić, pierwsze szykowania, pierwsze miksy, pierwsze skanowanie. Tak wygląda łowisko. Bardzo urokliwe. Powiem wam, że dawno nie byłem na tak urokliwej miejscówce. Bardzo mi się podoba ta woda. Przyjedzie ekipa z Anglii na stanowisko numer trzy, które jest na końcu z lewej strony. My w ogóle nie będziemy prawdopodobnie widzieć. Tam widzimy stanowisko numer dwa, gdzie już jest ekipa. Przyjechała chwilę po nas. A tak wygląda nasze stanowisko, nasze hausy na te trzy noce, cztery dni. Więc życzę nam na razie powodzenia. Ja się zaraz zabiorę za miksa. Pamiętajcie, subskrybujcie kanał, będzie więcej takich wypraw.
No i ja się zabieram za, pierwsze, za robienie miksów. Pokażę wam, jak miksy mi będziemy łowić. No i się do was za chwilę odzywam. Ok, zaczynamy. Pierwszy zestaw ananas, wleci miks. Ten, co sobie przygotowałem w małym wiadereczku. Kuleczkami zasypiemy ananasem z ostatniej wyprawy. I najważniejsze, czyli zapomniałem, czyli muszę udać się do namiotu, poprawię sobie kamerkę. P V A. Woreczek P V A przygotowany. Jak zawsze Tomek to robi, czyli odcinamy rogi. Aż kulka wypadła. Kładziemy nasz zestaw do łódki. Na haczyk dopinamy P V A. Ładnie teraz poprawiamy zestaw. Coś takiego. Zamykamy klapę. Klapa zamknięta i się do Was odezwę, jak już zacznę wywozić drugą wędkę. Dobra, zaczynamy drugą wędkę, czyli tak, szypy
Patrzcie, ja wywożę, nie?
gotowego miksa. Jedna szypa. Zamykamy wiaderko. Podłożymy tu. Teraz tak, P V A. Jak klasycznie rogi elo, żeby ona nam fajnie się zatopiła w moment. Teraz zaczepmy porządnie P V A w ten oto sposób. Zamykam i się odzywam, jak wywozić będę trzecią wędkę. Trzecia wędeczka squid, kukurydza, kuleczka i wywozimy. Tutaj bliziutko i już mamy trzy wędki wywiezione. Piotrocha, za wyjazd.
No jest.
Już mamy powywożone jako piersi na wodzie. To akurat fajnie, bo zaczyna padać. A my mamy już wszystko wywiezione, jest wszystko zrobione. Zjedliśmy z Piotreczkiem sobie obiadek. Mielone ziemniaczki, buraczki, klasyczny El Polakos. Jesteśmy po grubym deszczu. Wszystko mokre. Piotrek co robi? Sprząta po obiedzie. Ja gotowałem, to ty zmywasz. Ściana deszczu. Aż biało.
No, fajna pogoda. Przestało padać. Wyszliśmy sobie, było wszystko ok. Ściana deszczu także jest normalnie na łowisku, aż biało. <laughs> Siedzimy skitrani z Piotrem. I co mamy robić? Czekamy, czekamy.
Mamy ósmą rano, jesteśmy już po nocy. Jakieś delikatne dwa brania, może trzy były, ale takie cisza bez ryby. Piotrek jeszcze śpi. Piotrek jeszcze śpi, więc nie będę się głośno tutaj odzywał. Idę sobie zrobię herbatę, coś sobie zjem i czekam, aż wstanie, żeby zrobić normalne śniadanie i po śniadaniu dopiero wywiozę wędki.
I śniadanko z takimi widokami. To jest śniadanko. Wiem. I się będę do was odzywał, jak już będę wywoził wędki. Okay, będziemy przewozić wędki, więc wyłączymy alarmy. Raz, dwa, trzy. Alarmy wyłączone. No i zaczynamy po kolei ściągać wędkę, wywozić i będziemy tak działać. Więc zacznijmy od pierwszej wędki. Ok, zaczniemy pierwszy zestaw. Czyli tak, resztkę tej kukurydzy, co mam, później dorobimy do naszej kukurydzy, bo trochę truskawki, ale tylko troszeczkę garść, żeby po prostu dobić to do w miarę spoko ilości. Dosypiemy sporą ilość dużych kul ananasowych. Damy nasz zestawik i nasz mały zestawik wygląda tak. Malutki dumbbellsik dosłownie z metody. Taki jest tu plan na tą wędkę. Ale teraz trzeba zrobić jeszcze jedno. Wziąć, chwycić za P V A i montnąć P V A. I wam zaraz pokażę. Montnięta P V A z zestawem. Ładnie teraz dociągniemy i położymy tak ładnie na środku. No i dobra, zaczynam wywozić wędkę. Ok, lecimy z drugim zestawem. Kulka truskawka. Tego znowu ładnie zaszypujemy. Co zrobimy? Montujemy pięknie o węzeł. Najmocniej trzyma. Poprawimy ciężarek, zestaw, położymy P V A na środku, żeby ona miała stuprocentową pewność, że ona spadnie. Zakładamy klapę. No i wywozimy drugą wędkę. Jak trzeci zestaw Scope.
Łycha Skopiego. P V A. El Clasico ucinamy rogi. Jeden. Drugi. Ło, wysypuje się. Zaczepiamy nasz hak. Opa. Kładziemy na środeczku, żeby ładnie nam wypadło. Zamykamy łódkę. I wywożę trzecią wędkę. Sprzątam i się do was odezwę.
Dobra, idziemy z Piotrkiem zanęcić miejscówki. Wywieźliśmy zestawy, idziemy donęcać. Ja jeszcze pójdę swoje już donęcałem, zapomniałem nagrać, ale wam nagram jeszcze później, na pewno będę szedł. Idziemy z Piotrkiem. To jest inny samochód, nie będziemy go pokazywać tablic. Namioty mają jakieś na trójce, ale chyba jeden. No droga na dwójkę jest, powiem ci, ciężka.
Mhm.
O, tak wygląda nasze miejsce. Pięknie. Idziemy dalej. Idziemy zobaczyć, czy Piotrek nęci. Ale jest tak świeci słońce, a nie widać żadnych grzbietów, żeby one się chociaż jakiś pokazał. Idziemy bardzo cicho, bo one mogą siedzieć tutaj karpie. Patrz, tu jest miejscówka, Piotrek. Jasne, że tak. Patrzcie, jakie miejsce znaleźliśmy, topi.
Mam w tym miejscu właśnie.
Ale to pięknie wygląda ta woda, nie? A tam też masz dalej?
Mam za tymi krzakami.
To idziemy tam zobaczyć.
A teraz mam inne chęci, nie?
Tam jest już stanowisko, a dalej dwa. Ta, siedzą już. I tu się kończy nasze miejsce wędkowania. Zresztą nie będziecie widzieć. Tu się kończy stanowisko Piotrka.
Co, dajesz trochę, czy wracamy?
Wracamy, bo ja mam w tym miejscu.
To ciężko by było rzucić, nie? Chyba że stąd byś jakoś rzucał. Czyli masz tak jak ja, jedną wędkę do rzucenia, a drugiej się nie da, nie?
Mamy godzinkę dwunasta piętnaście, czternaście. To jesteśmy dwadzieścia cztery godziny ponad już nad wodą. Zestawy będzie gdzieś dwadzieścia trzy, dwie. Były brania u mnie z cztery jakieś takie pip, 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 pip i finito. U Piotrka było w nocy raz i finito. No i finito. Miało nie padać, a tu pada. <laughs> Zobaczymy. Jest godzina czternasta. dwadzieścia cztery godziny już wędki w wodzie i cisza. Mamy godzinę siedemnastą dwadzieścia. Mamy, robimy sobie eko grilla. Piotrek wywozi zestaw. Co tu dałeś?
Czosnek.
Czosnek.
No.
No żyłka się ułożyła. Gdzie ty ją płyniesz? Dobra. Godzina dwudziesta, już jest ciemno. Zestawy ostatnie zostawiam, nie wywożę. Zobaczymy, jak to będzie. Jest godzina już ciemno, wszystko widzę, że stanowisko numer dwa, wy tego już nie widzicie. Już się też zbiera do spania, my tak samo. Czas odespać ostatnią noc, gdzie całą noc padał gruby deszcz. Życzę nam powodzenia i do usłyszenia rano albo przy rybie. Siemano, wstaliśmy. Jest godzina dziewiąta. Jesteśmy około czterdziestu godzin wędki w wodzie i nawet nie mieliśmy brania. Jesteśmy po śniadanku. Ja ściągnąłem wędki i zaczynamy. P V A. Ścinamy rogi, takie malutkie teraz zestawy. Tak samo kukurydza z orzechem tygrysim. Mały teraz. Zmieniamy trochę miejscówkę.
Zamykam łódkę i się do was za chwilę odzywam, kiedy zaczynam, kiedy zacznę wywozić następną wędkę. Jest niedzielka, a my co? Znowu super deszcz. Chyba już któryś raz na tej wyprawie jest tak, że ściana deszczu, siedzimy w namiotach. No i co? No nic nie zrobisz. Później ma się przejaśnić, no to może coś wyjdziemy, a tak to siedzimy całą wyprawę prawie cały czas w namiotach. No ale czasami tak bywa, że pogoda nam nie umożliwia fajnych wypraw. Idziemy do Pietrachy. Wyszło słoneczko po dziesiątym deszczu. Się wszystko tu pływa. Tak jest wszędzie, nie? I pod namiot. Dobrze, że tyle bonusu jest, że możemy mieć tu podłogi, bo chyba tylko to ratuje tu miejscówkę. Patrzcie. Tam idzie pod namiot normalnie, pewnie jezioro jest, nie? A Piotrek to mówi, że ma jezioro w namiocie, więc...
No nie.
<laughs> Łowisko de Prun. Jak nie łowi ryb, tylko łowi kaczki, a jak nie biorą kaczki, to łowi boje. <laughs> To jest kontenciarz. Kurde, poczekajcie, wy tylko zaopiekuję się obiadkiem, zamieszam zupką. Po raz trzydziesty na naszej czterodniowej wyprawie leci ściana deszczu. Chyba ta taka najmocniejsza, bo ta tu się z jakimś wiatrem wzięła. Jest po prostu masakra, co się tu dzieje. Dobra, jeszcze zamykam. Jest lipa, no trzeba trochę drzwi podciągnąć do góry. Jest normalnie masakra. Ściana deszczu, leje, leje. Mamy godzinę o dziewiętnastą. Idziemy.
Później już będzie ciemno.
A tu już się robi ciemno. Ostatnia noc, Piotrek, przed nami.
Najdłuższy wypad.
Mamy kurwa nawet bez brania. Nie wiem. Zrobiłem wszystko, co mogłem, żeby doprowadzić do tych ryb. Zobaczymy. Ostatnia noc, wierzę w nią, że się uda jakąś jedną potencjalną rybę ściągnąć do zestawu.
Tu już nic nie widać. A jest godzina dziewiętnasta trzydzieści, jeszcze dwadzieścia minut temu było wszystko ok, nie? Liczcie, że ta noc ostatnia przyniesie chociaż jedną rybę, jeden karp, nieważne wag. A ja byłem pozytywny taki. Siedem karpi.
Hmm.
Ja nie chcę jednego karpia wyciągnąć na macie i będę przeszczęśliwy. Daj mi tego karpia, proszę cię. Trzymajcie kciuki. No i widzimy się rano, no albo przy rybie. Cześć widzowie. siódma czterdzieści pięć, półtora godziny, dwie godziny do zakończenia wędkowania. My się zaczynamy pakować, zaczynamy sprzątać. To jest koniec, jesteśmy bez ryby. Tu jakiś w ogóle glut przypłynął zielony. Jest w ogóle szok. Co mam powiedzieć wam o łowisku De Pruin? Lipa? Nie no, żartuję. Lipa jest, bo się nic nie udało złowić. Nie wiem, czy to wina tego, że nasze miejsce jest oblegane tak często i tu jest tak ta ryba już wyczulona, czy co, jednak tyle kombinacji, wywózek, zmiany towarów, zmiany przynęt, zmiany haków, zmian... No wszystko, co, co, co mogłem zrobić, zrobiłem, nie dało mi ryby, więc nie wiem. Leżę, ja się już prawie skończyłem. Do samego końca wędki. Do samego końca. Może. A nuż nie widelec. Pakuję się dalej. No i zobaczymy. Ostatnie sprzątanie, widzicie? Miejscóweczka prawie czysta. Jeszcze tu jakieś są papierki, to pozbierać do końca, żeby nic nie zostawić. Miejscówka czysta, odbierzemy kosz. I cóż, cztery dni, trzy noce. Pierwszej nocy mieliśmy dwa, ja miałem dwa brania, Piotrek jakieś jedno. I od tamtej pory nic. Zmiana miejscówek, zmiana smaków, zmiana kulek. Z kulek na orzechy, z orzechu na kukurydzę, cztery na włos, jakieś inne rzeczy. Totalnie nic. Sąsiedzi z stanowiska dwa to są lokalsi, ponoć mają tam parę ryb. Gratuluję. My jako świeżaki tak średnio. Szkoda, bo liczyłem na ten wypad, że zrobię dla was coś naprawdę fajnego. Film oczywiście będzie, przykro mi jest, że tak wyszedł. Ja moim zdaniem dokonałem wszystkiego. Wiadomo, jeszcze sam się wielu rzeczy muszę nauczyć, żeby, żeby móc pokazać wam, że na, nawet na nowych wodach jestem w stanie wypracować tego karpia. Tym razem się nie udało. Cóż, miejscówka spakowana, Piotrek ledwo żywy.
I my będziemy się zwijać, czekamy na transport. Zostawcie łapkę, komentarz, subskrypcję i do następnego.